Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Wołokołamsk i będę tą bitwę jechał o pięć fragów. Nie muszę bitwy wygrać, wystarczy mi, że sobie nastrzelam tych yy, przeciwników. Na początku jadę w stronę punktu A. Mam to najlepiej ograny początek, więc nie będę tworzył żadnych nowości, tylko grał swoje. Szybko zrobić te pięć fragów i potem można sobie pograć dla przyjemności. Mam nadzieję, że taką grę uda się zrobić. Jeszcze chwilę i będę na pozycji, z której, z której już mogą być widoczni przeciwnicy. Wiadomo, ten przestrzał wzdłuż drogi przez punkt A. Na górce jest pierwsze podświetlenie, tam jeden z czerwonych zginął, zginął też jeden z naszych, jak widać na liście. No, zaczyna się gra. Mamy tutaj podświetlone M trzydzieści sześć, jest dalej jeszcze S U sto P. S U się schowało, no i tu na drodze pokazują się następni gracze. Następne M trzydzieści sześć. Nie udało się za pierwszym razem rozwalić tego y, przeciwnika. Tu strzał w działo. Nawet nie wpadły żadne uszkodzenia, a M trzydzieści sześć zginęło od strzału drużynowego. Czerwoni wjeżdżają na punkt A i tak nie miało być. Mieliśmy lepiej tutaj powalczyć, pościągać ich wszystkich, żeby samemu punkt zająć. Coraz więcej ich się pokazuje. Jest M trzy. No tak, niby jest, niby go nie ma, ale przez ten domek można strzelać, więc udało się te M trzydzieści sześć rozwalić. Drużynowy pomógł mi w naprawie. Chciałem go mu podziękować, no ale za późno włączyłem podziękowania. No i teraz już wydaje się, że te, że punkt A jest oczyszczony z czerwonych, więc można go zacząć przejmować, a byłby to najwyższy czas, bo mamy stracone dwa punkty, no i tracimy z tego powodu pasek. Tu za domkiem schował się jeszcze T trzydzieści cztery. Do spółki z drużynowym żeśmy go zniszczyli. M osiemnaście się naprawia, niech to się naprawia i przejmuje punkt. Ja podjadę bliżej, będę na siebie ściągał uwagę czerwonych, dzięki temu M osiemnaście będzie miała trochę spokoju i ten punkt będzie mogła przejąć.
M cztery A trzy E dwa to dla mnie jest bardzo niedobry przeciwnik, nic mu tak w tym, w tym ustawieniu nie zrobię. Jeszcze na górze jest M osiemnaście. Tutaj musiałbym strzelać do tej M cztery w wieżę, no a tam się wbić będzie bardzo trudno. M osiemnaście na punkcie zginęła, tracimy punkt B. No jest jeszcze jeden z naszych na drodze. Na przestrzale niech pilnuje, ja będę chciał powalczyć o punkt B właśnie. Trochę czerwonych tam jest, więc no szansa na zrobienie mojego zadania. Chyba lepiej było zostać na punkcie A. No ale skoro już jadę na środek mapy, to trzeba się postarać o grę właśnie tutaj. A S U osiemdziesiąt pięć na górce. Zielone, ale to zielone było na lufie, znowu bez uszkodzeń. A we mnie wbił się M cztery T dwadzieścia sześć, Tiger stracony, zrobiony tylko dwa fragi, a następnie następnym pojazdem będzie Tygrys E. No jak widać, straciliśmy też punkt A, mamy stracone wszystkie punkty. Ja będę jechał tym razem na środek, tutaj jest M osiemnaście. Nie udało się w niego trafić, tam próbowałem namierzyć go przez, do strzału przez śnieg. W tym momencie dostałem strzała z boku od y, któregoś z czerwonych, nawet nie wiem gdzie on jest, straciłem gąsienicę. Cały czas próbuję strzelać do M osiemnaście. Drużynowi przejęli punkt A, no i tutaj się pokazał ten M cztery T dwadzieścia sześć, on już to jest ten, który mi wcześniej Tigera zniszczył. Za szybko oddany ten strzał, bez przygotowania, bez namierzenia. No niby jest, niby go nie ma. Kolejny nieudany strzał. Koniec uzupełniania załogi. Mam ich teraz trzech. Jeszcze da się dość sprawnie w tej sytuacji grać. No ale też trzeba powalczyć o wygraną. Trzeba powalczyć o te fragi. M osiemnaście, która jedzie w stronę punktu C, a przedtem jeszcze M cztery A dwa.
No i pokazało się te M osiemnaście do mnie. W tej chwili ono jest tyłem, strzał w silnik, M osiemnaście zatrzymany. Czekam na przeładowanie, żeby dokończyć ten pojazd. No tu kolega już chciał mi go podebrać. Pokazują się teraz czerwoni przy punkcie B. Jest M cztery A jeden. Zniszczony M piętnaście. Z górki wyjechało to, to M cztery A trzy. Zrobiony frag. No i warto byłoby się teraz zająć przejmowaniem punktu, jeszcze pograć. Co prawda mam już siedem fragów zrobionych. Moje zadanie jest zrobione, no ale wygrać też by się chciało, te punkciki zdobyć. Za mną jedzie I S, niech przejmuje punkt, ja tylko go y, zbiję. Zajmę się tym M cztery T dwadzieścia sześć. Mam taką nadzieję, że uda się to zrobić. No muszę tylko pilnować się, co się dzieje po prawej stronie przy wyjeździe z respa czerwonych. M cztery T dwadzieścia sześć zjechało troszkę niżej, więc nie ma co tam stać i czekać. Trzeba do niego podjechać. No i jest trochę niedobrze ustawiony i nawet nie zdążyłem do niego strzelić. W każdym razie mamy już dwa przejęte punkty. Jest czas na yy, odzyskanie, zniwelowanie strat. No, przy, na punkt A pokazuje się, że jedzie dwóch przeciwników, jest M cztery A dwa. Kolega się pomylił i stracił swoją M cztery. Jest tam dalej jeszcze jeden, yy, jeszcze jedno M cztery i też zniszczony. Punkt A został obroniony. W tej chwili mogę już zacząć się interesować tym, co się dzieje na respie. Przede mną jest B T R zniszczony. Kolejny zrobi-, zrobiony frag. Od boku powinienem mieć teraz podświetlonych yy, przeciwników od respa, no ale już ich nie mam, bo poginęli wszyscy od bomb z bombowca.
I tak dość odważnie wystawiam się bokiem w stronę respa, żeby od tyłu dojechać do punktu B. Właśnie na respie pokazało się M cztery A trzy E dwa. Ustawione kąty do niego, pierwszy odbity strzał. Czekam, aż straci ochronkę i w tym momencie M cztery zniszczona i prawdopodobnie mnie podświetliła. Trochę liczę na to, że jednak y, ci przeciwnicy, którzy za chwilę będą przejmowali punkt B, jednak mnie nie będą się, nie będą się mną interesowali i będę mógł ich zaskoczyć od tyłu. No niestety naszych też już na mapie nie ma, nie ma kto ich zająć, a do mnie przyjechała Pantera A i nie dała mi szansy nawet na strzał. Wbiła się od razu w moje słabe miejsce. Tygrys E zniszczony, mamy stracone dwa punkty i mamy dużą stratę na pasku. Co prawda czerwoni też tego paska za dużo nie mają, ale nie wygląda to dobrze. Na razie w, w, wszystko wskazuje na to, że bitwa będzie przegrana. Tu stoi niszczyciel. W okolicy punktu A jest właśnie ta Pantera M cztery A jeden, które było z nią zdążyło zginąć. Ja wjeżdżam ponownie na punkt, ponownie nie będę go przejmował. Chciałbym sobie zrobić jeszcze fraga na tej panterze. Prawdopodobnie będę miał ją teraz tyłem. Nasz ciężki czołg zajął się nią od przodu. No i jest strzał w wieżę od tyłu, żadnych uszkodzeń. Pantera już prawdopodobnie ledwie żyła. No i zginęła i to był ostatni z przeciwników na mapie. Po jego zniszczeniu bitwę wygraliśmy, a ja zrobiłem jedenaście fragów i swoje zadanie. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!